Masz ładną stronę internetową, a może nawet jesteś wysoko w Google, ale telefon dalej milczy? I wtedy często przychodzi ta myśl: po co ja w ogóle inwestuję w tę stronę internetową? Spokojnie, to nie dzieje się często ani przez Twoją konkurencję, ani przez Google. To często skutek drobnych błędów na Twojej stronie. Bo może i wygląda świetnie, ale jeśli nie prowadzi klienta za rękę i nie mówi mu, co ma zrobić dalej, to wtedy ta strona dla Google'a i dla ludzi staje się po prostu bezużyteczna. Nazywam się Wojciech Dąbrowski i od lat pomagam firmom budować systemy do skutecznego pozyskiwania nowych klientów. W Sopi.pl pomogliśmy ponad 270 markom skutecznie zwiększyć ich widoczność w Google bez konieczności przepalania pieniędzy na płatne reklamy czy robienie dziwnych tańców na TikToku. Więc dzisiaj na podstawie naszych doświadczeń powiem Ci, dlaczego sama pozycja w Google to za mało i jak ładna strona może paradoksalnie zniszczyć Twoje SEO. Co wygląd ma wspólnego z SEO? Twoja strona to jak witryna sklepu przy głównej ulicy. Możesz mieć najlepszą lokalizację, czyli w tym przypadku pierwsze miejsce w Google, ale jeśli witryna jest zakurzona, chaotyczna i trudno się w niej odnaleźć, to ludzie po prostu przejdą obok. I dokładnie tak samo działa internet. Google obserwuje, jak zachowują się ludzie na Twojej stronie internetowej. Jeśli wchodzą na stronę i od razu z niej wychodzą, to algorytm myśli: ta strona nie jest dobrą odpowiedzią na zapytanie użytkownika. Efekt? Spadasz w wynikach wyszukiwania, mimo że chwilę temu byłeś jeszcze wysoko. Możesz być numerem 1 przez tydzień, a potem spaść, bo po prostu ludzie uciekają z Twojej strony. Dlaczego Google kocha wygodne strony? UX i UI. Brzmi technicznie, ale wyjaśnię to bardzo prosto. UI, od angielskiego User Interface, to wygląd strony. Kolory, przyciski, zdjęcia, układ. UX, czyli User Experience, to doświadczenie, czyli to, jak łatwo użytkownik może znaleźć to, czego szuka na Twojej stronie. Wyobraź sobie, że wchodzisz do sklepu, a produkty leżą w przypadkowych miejscach. Kolory produktów rażą Cię w oczy, a sprzedawca chowa się za ladą. Wyszedłbyś z takiego sklepu, prawda? W sieci działa to identycznie. Strona, która jest przyjemna i logiczna, zatrzymuje ludzi na dłużej. A im dłużej ktoś na niej zostaje, tym większy sygnał dla Google, że Twoja strona jest wartościowa. I właśnie dlatego wygląd i wygoda Twojej strony mają dzisiaj ogromne znaczenie w pozycjonowaniu SEO. Bo Google patrzy na to, czy ludzie dobrze czują się na Twojej stronie, czy wiedzą, gdzie kliknąć, czy wszystko działa i czy zostają tam na dłużej. Więc im lepsze wrażenie zrobisz na odwiedzających, tym chętniej Google pokaże Twoją stronę wyżej. Zresztą sam się zastanów, ale tak obiektywnie. Czy sam chciałbyś skorzystać ze swojej strony internetowej? Czy wszystko tam jest naprawdę czytelne, intuicyjne i wygodne? Jeśli nie, to wiesz, co już myśli Twój potencjalny klient. Kolejny punkt techniczny: design. Core Web Vitals. Teraz wchodzimy poziom głębiej. Wygląd strony to nie tylko kolory i grafiki, to też techniczna strona designu, czyli rzeczy, które Google po prostu mierzy. To właśnie wspomniane Core Web Vitals, czyli jak Twoja strona zachowuje się technicznie. I tutaj wyróżniamy trzy najważniejsze elementy. LCP, czyli jak szybko ładuje się największy element na stronie, czyli czy użytkownik musi gapić się kilka sekund na biały ekran, zanim coś mu się pokaże. Kolejny element CLS, czyli czy elementy nie skaczą przy ładowaniu. Znasz to? Klikasz przycisk na stronie, A nagle wyskakuje jakaś reklama i trafiasz tam, gdzie kompletnie nie chciałeś trafić. I kolejny element INP, czyli jak szybko strona internetowa reaguje na kliknięcie. Czyli czy działa płynnie, czy raczej zamula jak stary komputer. I teraz ważna sprawa. Możesz mieć najpiękniejszą grafikę świata, ale jeśli strona ładuje się 15 sekund, to dla Google ta strona jest po prostu zepsuta. I Google od razu obniży Ci pozycję. Nawet jeśli na pierwszy rzut oka Twoja strona wywołuje efekt wow. Zanim przejdziemy dalej, koniecznie daj znać w komentarzu, czy zdarzyło Ci się wejść na ładną stronę, z której od razu uciekłeś. Jestem ciekaw, jak często spotykasz takie sytuacje. A jeśli film Ci się podoba, koniecznie zostaw łapkę w górę, kliknij przycisk subskrybuj dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów o tym, jak skutecznie zdominować Twoją lokalną konkurencję. Dzięki temu mogę robić więcej materiałów, takich jak te, które pomagają lokalnym przedsiębiorcom rosnąć w Google. Teraz ważne pytanie. Dlaczego telefon jest ważniejszy niż komputer? Dlatego, że Google głównie ocenia Twoją stronę na podstawie tego, jak działa ona na telefonie, nie na Twoim komputerze. Bo prawda jest taka, że większość Twoich potencjalnych klientów wchodzi na Twoją stronę z telefonu, a nie z laptopa. I to potwierdzają dane, w zależności od branży mówi się, że to jest powyżej 60, a nawet do 90% użytkowników wchodzi na strony internetowe z telefonu. Więc jeśli Twoja strona internetowa na smartfonie ma mikroskopijne przyciski, które trudno trafić, tekst rozjeżdża się po ekranie, a menu wygląda jak łamigłówka, to dla Google tak, jakbyś po prostu miał źle zrobioną stronę, więc Google niechętnie będzie ją pokazywał. Zresztą zrób prosty test. Weź telefon i wejdź na swoją stronę. Spróbuj w 10 sekund odnaleźć swój numer telefonu albo formularz kontaktowy. Nie udało Ci się? No to Twój klient też będzie się męczył. A często jak straci cierpliwość, po prostu zamknie stronę i pójdzie do konkurencji, której strona działa lepiej. A Google, widząc to, pomyśli, ta strona nie spełnia oczekiwań użytkowników i pozycje lecą w dół. Więc jak brzydka strona zabija sprzedaż? Połączmy to wszystko w jedną spójną zależność. Pozycjonowanie SEO daje Ci ruch na stronie internetowej, ale ruch bez zaufania tak naprawdę nie przełoży się na żadną liczbę klientów. Bo co z tego, że ludzie Cię znajdą, skoro po wejściu widzą stronę, która wygląda, jakby powstała w 2008 roku. W ich głowie pojawia się proste pytanie, czy ta firma w ogóle jeszcze działa? Albo drugie, jeszcze gorsze, czy mogę im w ogóle zaufać? I w tym momencie cały ruch z Google'a przestaje mieć znaczenie, bo brak zaufania po prostu przełoży się na brak sprzedaży. A brak sprzedaży czy kontaktu do Twojej firmy to sygnał dla Google'a, że ludzie są po prostu niezadowoleni. I wtedy koło się zamyka. Google przestaje Cię pokazywać, a Ty zostajesz z piękną stroną, do której nikt nie wraca. Więc przestań myśleć o wyglądzie swojej strony jako o ozdobie. To nie jest dekoracja, to jest fundament Twojego pozycjonowania. Wygląd wpływa na to, jak długo ludzie zostaną na Twojej stronie i jak Google ją oceni. I w efekcie na to, czy z tego ruchu rzeczywiście jesteś w stanie pozyskać nowych klientów. Dobry design Twojej strony to nie jest tak naprawdę koszt. To inwestycja, która sprawia, że Twoje działania nad pozycjonowaniem SEO mogą przełożyć się na realną sprzedaż. Dlatego kliknij w pierwszy link w opisie tego materiału i zobacz, co możesz poprawić na swojej stronie, zanim Google uzna, że warto Cię w ogóle pokazywać. Koniecznie kliknij w pierwszy link, myślę, że wielu rzeczy się tam nie spodziewasz. Jeżeli jeszcze nie czujesz się gotowy, to zachęcam Cię do obejrzenia innego materiału, w którym opowiadam o 4 prostych krokach do pełnego kalendarza klientów. To obowiązkowa propozycja lokalnych przedsiębiorców, którzy chcą przestać polegać na poleceniach i rzeczywiście rozwijać swój biznes lokalny. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.